Dzisiaj dla Państwa wykonam Smart Move. Nasza modelka Kamila ma włosy farbowane, czyli to też bardzo fajnie na tym przykładzie będzie można pokazać, jak działa nasz produkt Smart. Długość partie z przodu są długie, natomiast z tyłu fryzura jest krótka i tak naprawdę o to nam chodzi, aby dopasować naszego Smarta, czyli skręt, objętość, loki, to co zobaczycie później na koniec efekt, żeby wpasować się do każdej długości włosa. Zapraszam. Przystępujemy do następnej fazy, czyli pierwszy nasz produkt z trzech, jeśli chodzi o Smarta. On fajnie jest zaznaczony literką P i w ten sposób musimy po prostu pamiętać, że literka P to jest pierwszy produkt. Do czego on służy? On pięknie wyrównuje nam strukturę włosa, porowatość włosa, zabezpiecza nam włosy przed płynem. Zaczynamy naszą pracę. Biorę nasz pierwszy produkt. Pięknie można go wziąć na dłonie, nie ma potrzeby robienia w jakichś aplikatorach, miseczkach, dlatego że on w żaden sposób nie uszkodzi nam ani włosów, ani dłoni. Też fajnie się wyparowuje samoistnie z dłoni, więc nie będą nam się kleiły ręce. On też jest bardzo przyjemny w zapachu. I tak przygotowane włosy. Zaczynamy kręcić. Wybieramy pasmo włosów. Pasmo włosów nie może być zbyt ani grube, ani cienkie. Musimy sobie dopasować grubość naszego wałka, <laughs> tak bym to nazwała, ale to są pałki. Mamy pałkę grubszą i cieńszą, czyli dwa rodzaje. I w ten sposób też sami musimy dopasować, jaką będziemy chcieć mieć długość. Ja tutaj akurat wybrałam na tą chwilę pałkę grubszą. Nakręcacie, przytrzymujecie w dwóch palcach, wyciągacie tą pałeczkę i macie piękne, kolorowe klipsy, które też ładnie wyglądają przed lustrem później dla klientki. I przypinacie ten skręt, taki loczek klipsikiem. Powiem szczerze, że jak tak już wejdzie nam to To robi się to szybko, zgrabnie i nie jest to w żaden sposób nieprzyjemne dla naszej klientki. Możecie w trakcie kręcenia zmieniać pałki, czyli robić raz cienką, raz grubą. Dlaczego? Dlatego, że tak jak wcześniej powiedziałam, mamy różną długość włosa i czasami okazuje się, że w pewnych częściach będzie nam potrzebna cieńsza pałka lub grubsza pałka. To jest też zabieg bardzo kreatywny. Czyli tak naprawdę dla fryzjerów, którzy lubią wyzwania. Zobaczcie, że to tak naprawdę jest przyjemny zabieg, można rozmawiać z klientką, opowiadać jej wtedy o tak naprawdę historii tego zabiegu, skąd się wywodzi. Będę kręcić górne partie, będą na pewno dla Was lepiej widoczne, ale w tej chwili też musi działać mocno nasza wyobraźnia, a tego nam nie brakuje. Zobaczcie, papierek. Oczywiście dla tych osób, które od lat robiły różnego rodzaju stylingi, skręty różnego rodzaju, dla nich nie jest nowością sam sposób nakręcania, ale uważam, że dla bardzo młodej grupy fryzjerów to jest po prostu zupełnie coś nowego. I teraz tak, na czym trzyma się ta wata? To jest wata fryzjerska oczywiście. Krem na skórę troszeczkę nasz zabezpieczający Sensusa. Na to nakładamy watę fryzjerską. Czemu ona ma służyć? Zabezpieczeniu, aby w żaden sposób gdzieś płyn, cokolwiek nie pociekło klientce. Rynienka zabezpieczająca też, żeby gdzieś tam coś nie pociekło. No i bierzemy nasz drugi produkt, on ma literkę M i to jest nasz płyn, czyli od niego tak naprawdę zależy, jaki będzie skręt, jak włosy będą wyglądały. Oprócz tego mamy taki aplikator, ale możemy robić to w dwóch wersjach. Albo z aplikatora możemy aplikować na nasz tutaj skręt, albo możemy po prostu do miseczki wlać płyn, gąbkę i nakładać to gąbką, tak? Także tutaj wybór też należy do nas. Oczywiście jeśli ja tutaj wybrałam akurat metodę aplikatora. I teraz jeśli to robimy aplikatorem, robimy to bardzo delikatnie, nie że płyn nam cieknie w dużych ilościach, bo nie ma to absolutnie takiej sensu ani takiej potrzeby. Troszeczkę Kamila nam przechyli główkę. Płyn też proszę się nie bać, jeśli Wam na dłoni gdzieś pocieknie. On jest tak mocno nawilżający, że nic nam się nie stanie z naszym ciałem. Ale oczywiście jak najbardziej w pracy powinniśmy mieć rękawiczki. Ja tutaj dla potrzeb nagrania po prostu tego nie robię, bo chcę Wam też pokazać, że naprawdę nic moimi dłońmi się nie stanie. I teraz nasza klientka będzie siedziała 10 minut, tak? Po 10 minutach będziemy aplikować i działać dalej. Utrwalacz nalewamy do miseczki i spieniamy go. Po spienieniu nakładamy na włosy. Utrwalacz jest, tak jak każda z faz, bardzo ważna, dlatego że od niego zależy, czy utrwalimy nasz skręt, nasze podniesienie od skóry, objętość fale. Tak wyglądają włosy po ściągnięciu naszego skrętu, czyli to, co robiliśmy na pałkach, klipsach. I w tej chwili są tylko spłukane, tak jak widzieliście wcześniej, wodą. Co będę teraz używać? Wspaniały produkt na loki, krem. Dlaczego krem? Dlatego, że on pięknie nawilża włosy, nie tylko stylizuje, ale nawilża. Krem jest taki lekko różowy. Oczywiście musimy w dłoniach rozprowadzić ten produkt i aplikujemy we włosy, wduszamy, czyli tutaj znów możemy pobawić się włosami. Chcę pokazać, że pałki robią nam coś pięknego, niesamowitego, że nie mamy z tyłu żadnego odbicia linii od skrętu, tak? Czyli wszystko włos wchodzi we włos, nie widać jest, gdzie skończyliśmy kręcenie, czy skończyliśmy w tym miejscu, czy w tym. Po prostu wygląda jak całość i to jest jedna z ważniejszych też rzeczy.
I teraz będziemy suszyć włosy dyfuzorem. Wysuszyliśmy włosy dyfuzorem. Na co chcę zwrócić uwagę? Dyfuzorem, jak zaobserwowaliście, robi się to też w sposób taki delikatny, jakbyśmy coś wkładali do środka i układali, wkładali, układali. Klientka może włos, prosimy klientkę, aby z nami współpracowała. Bo w zależności jaką ma długość włosa, to potrzebne nam jest, aby nam się raz przechyliła na jeden bok, na drugi bok, być może do tyłu, do przodu. Klient z nami współpracuje, jeśli go poprosimy, nie ma z tym problemu. Włosy są pięknie uniesione od skóry. Nie ma żadnych linii kręcenia wałków. To jest bardzo ważna rzecz, dlatego że to jest efekt, o którym właśnie klientki marzą, czyli odbicie od skóry i powstaje nam objętość. I teraz tak naprawdę stylizacja to już jest nasza też inwencja twórcza, czyli możemy robić tą stylizację bardziej wybujałą, mniej wybujałą, tak? Ja tutaj będę chciała Wam pokazać naprawdę duży efekt. Następną rzecz, którą używam, to jest nasz wspaniały olejek. On znów pięknie włosy nawilża, regeneruje i pięknie włosy wygładza. Zawsze produkt dobrze rozprowadzamy w dłoniach i aplikujemy go na włosy. Tego produktu nie trzeba się bać. On nie przetłuści włosów, nawet jeśli w pierwszym momencie będzie wyglądało, że te włosy są lekko natłuszczone. Proszę się tego nie bać, dlatego że on po prostu naturalnie później nam się jak gdyby usuwa z włosa. Co chcę pokazać, że możecie wtedy pracować z włosem tak jak chcecie. Czyli zobaczcie objętość, formę, tak naprawdę robicie taką, jaką chcemy, czy jaką chcesz. Mi zależy tutaj na tym, aby nasza Kamila nie była taka tradycyjna, tylko aby właśnie zauważało się jej fryzurę, jej nowy look i aby każdy ją pytał, w jaki sposób uzyskuje taki właśnie skręt i co zrobiła, że ma podwójną ilość włosów. Następnie Rush, lakier do włosów. To jest lakier średnio utrwalający. On ma tak naprawdę taką samą moc utrwalenia jak moc nabłyszczenia. Czyli świetny lakier do właśnie takich stylizacji.
Nie wiem jak Wy, ale ja jestem po prostu zachwycona. Uwielbiam takie fryzury i właściwie klientka nie musi czekać ileś czasu, żeby wyjść, czy w ogóle gdziekolwiek się pokazać, tylko ona tak naprawdę powinna od razu wychodzić i się świetnie czuć i prezentować. Zobaczcie efekt z boku, z tyłu, z przodu.